Spróbuję Wam pokazać przekręt na tak zwanego ja pomogę w Maroko na stacji autobusowej. Będę, co się da, to nagram, może trochę z ukrycia. Tu przed wejściem stoją ludzie, którzy już mówią, że nam pomogą. Oni lepiej wiedzą, czego my chcemy. Nie ciężko jest się w stanie od nich odgonić, ale jak już przyjdziemy, tutaj na bramce wczoraj stało dwóch panów i przydzielali nam, przydzielali nam pomocnika. Dzisiaj się udało, chyba jest duży ruch i nie ma dużo pomocników. Taki pomocnik później idzie z nami pokazać nam dworzec. Oczywiście my nie chcemy tej pomocy, ale on i tak nam pokazuje ten dworzec. Eee, no i na koniec wyciąga pieniążki, bo on pomógł. Ciężko jest się ich pozbyć. Ciężko jest e, powiedzieć, że tej pomocy się nie chce. Znaczy asertywność wskazana, tak jak teraz pomachaliśmy, odpuścili. Wczoraj pomocnik był dużo bardziej e, <laughs> zaangażowany w pomoc. Wyjeżdżamy z Marrakeszu, ruszamy w stronę przyjemniejszych rejonów. A Marrakesz niesmak. <laughs> Tu się nie wraca. Kilka historii, jak doją białego Araby. To taki ty tytuł. To, to jedyna dobra rzecz, to że zapłaciliśmy za cztery osoby, a mamy pięć biletów. To, to jest to, co ugraliśmy na nich. <laughs> Mamy, mamy pięć karteczek, a zapłaciliśmy za cztery. Jest trochę ciemno, ale damy radę. Pierwsza rzecz to jest a, naciąganie przed wejściem na stację. Byliśmy tutaj wczoraj, żeby dowiedzieć się, ile kosztują bilety. Poszliśmy przy wejściu, stoi armia takich zwanych pomagaczy. E, gości w tak, no, wszyscy są ubrani tak samo i kiedy zbliżamy się do dworca, oni już są zainteresowani, mało tego, oni nie są zainteresowani tym, co my, oni, co my potrzebujemy, oni lepiej wiedzą, czego my chcemy. Wchodzimy na bramkę, do drzwi, tam stoi dwóch bramkarzy i pyta się, od razu zachodzą wam drogę, czego chcemy. Mówimy, chcemy do biura, do kas. Dobra, gdzie jedziecie? Cała retrospekcja, e, <laughs> dowiadują się, gdzie chcemy jechać, przydzielają nam, tych dwóch bramkarzy przydziela nam pomagacza. Pomagacz biegnie z nami, on wszystko pokaże, on zachęca, chodź, chodź, ja ci pokażę, ja ci pomogę. A my nie chcemy, ale dobra, idzie z nami. E, znajduje nam okienko, e, do którego my się, my się wybieramy, e, do, do miasta, do którego chcemy jechać. Ustalamy cenę, że bilet będzie kosztował osiemdziesiąt dychramów.
Wychodzimy przed dworzec i mówimy bye. A on mówi, nie bye, no płać, płać mi pieniądze, no ja ci robię ta pomoc, a ty mi nie płacisz? No ty mi teraz płać pieniądze. <laughs> Mówię, że nie, że nie zapłacę, nie, nie potrzebuję twojej pomocy, nie chcę tej, nie chciałem tej pomocy. A, a on mówi, nie, to tak nie jest, ja ci pomagam, a rozumiecie, to jest tak zwana przymusowa pomoc, musisz ją przyjąć, <laughs> że no musisz, no dzisiaj już bym nie przyjął, ale, ale, ale w ten sposób to wygląda, a później robi hałas i chce od ciebie pieniądze, no bo no, trzeba mu pomóc. E, oczywiście dodatkowo dochodzi historia, że ma siódemkę dzieci, bolą go kolana i, i tak dalej. I to jest jedna sprawa. Dzisiaj był chyba duży ruch rano i przemknęliśmy się, nikt nam nie chciał, chciał pomagać, ale dochodzimy do kasy, gdzie wczoraj ustaliliśmy cenę osiemdziesiąt dirhamów za bilet. Dzisiaj kosztuje bilet dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Już jest e, another company i no jest, jest inaczej, inne warunki. Płacimy te dziesięć dirhamów, czyli nie umiem policzyć, jedno euro, przepraszam, jedno euro więcej płacimy za każdy bilet. I co ugraliśmy? Jest nas czworo, ale mamy pięć biletów. <laughs> Jeszcze możemy opchnąć jeden za czterdzieści osiem dirhamów i będziemy do przodu. <laughs> Tragedia. To jeszcze nie koniec. Idziemy do autobusu. Jesteśmy w autobusie, wchodzimy do środka. Odprowadza nas do tego autobusu jeden koleś. <laughs> Taki oficjalny pomocnik w kamizelce. Tutaj jak się ubiera kamizelkę, to jest się gościem od, od wszystkiego. Odprowadza, wsadza nas do autobusów, daliśmy mu te pieniądze, jest gitas. E, ale podbiega do autobusu drugi gościu w kamizelce i widać było, że chyba tamten zabrał mu klientów. Nie wiem, nie wiem. Wszedł za nami do autobusu drugi gościu i mówi jeszcze od plecaka po pięć dirhamów od osoby. Nie, nie, to są takie reguły. Ja mówię, jak to są takie reguły? Ja mówię, plecak jedzie ze mną na kolanach, to, to nie ma dodatkowej przestrzeni. Nie, nie, tutaj jest tak, że płacisz od bagażu pięć dirhamów od osoby. No i wiesz, patrzę po, po ludziach, taka pani spogląda z zasiedzenia, się śmieje, a, a, a ja się pytam tej pani, ja mówię, pani też płaciła pięć dirhamów za ten? <laughs> Się śmieje. No, no, no po prostu ściema jest totalna, no i stoi, ale stoi z tą ręką i twardo, że pięć dirhamów za, za plecak jeszcze trzeba zapłacić. Tak więc jeszcze poczu, no, poczuł się urażony i jeszcze przybiegł po, po swoje pięć euro, nie, cztery euro, przepraszam, no bo on też musi za, zarobić.
Nie no, pół euro, co ty gadasz? Pięć dirhamów to jest pół euro.
Nie, czterdzieści pięć dirhamów, zapłaciliśmy czterdzieści dirhamów, czterdzieści dirhamów to jest cztery euro. Tutaj jeszcze jest, mamy jeszcze poważny problem liczenia pieniędzy, ale, ale...
Nie no, to pięć dirhamów dwadzieścia.
Asiu...
Dwa euro.
Dobra, idę im wytłumaczyć, idę, idę im na paluszkach pokazać, ile pieniążków to ile pieniążków. Ogólnie jest wyciąganie kasy na każdym kroku i to tak totalnie na oficjala, oni się nie kryją, byle coś dla ciebie łyknąć. Będzie tego więcej. Dzieciaczki.
الله اعلم. كنشري الحاجة مية وستين ريال جملة كنبيعها اختي ب ألف نعم لا مرحبا الحاجة بسم الله.
Tutaj się cały czas coś dzieje, tu się nie przestaje. Teraz nie wiem, czy pan sprzedaje wielbłąda nam.
لا لا او حنا معروفين. قال له درهم ديال الحلال خويا احسن من خمسين درهم ديال الحرام.
E,
من جرب صبر، من كذب كفر، من غشنا الحاجة فليس منا. الشر المساج دخلت على الله خرج من المحطة المعشبه سير عند الحاج سقسي قول له بغيت هذا المساج، شم الريحة ديالها هنا، جرب عليا.
podejrzewam, że to jest e, taki pokaz Zelmera, tylko <laughs> to będzie, to będzie bardzo fajna podróż.
Boże.
Słuchajcie, jesteśmy... E, ogolili nas od samego rana, a teraz, teraz sprzedają maść do masażu.
عليا من زيد
Tyle zrozumieliśmy. Podejrzewam, że z wielbłąda. A jeszcze taka ciekawostka, kupując bilety, już nas poganiali, już teraz, natychmiast, ostatnia szansa. E, trzeba biec do autobusu, bo autobus odjeżdża. <laughs> A teraz będziemy stać i czekać, aż cały się zapełni, bo autobus nie odjedzie, dopóki nie będzie pełen. A, to są smaki, to są smaki Afryki i oczywiście ja to mówię z przekąsem, ja się śmieję, nie myślę, że narzekam, to jest po prostu to jest coś, co trzeba tego euro gdzieś dorzucić, gdzieś łapówkę dać, gdzieś się sfrajerzyć, bo tak wygląda podróż, nie znamy tych ich znaczków, nie znaleźlibyśmy nawet tego autobusu sami i, no i oni, no tak to tutaj wygląda, ale dobrze jest wiedzieć i dobrze jest czuć ten klimat podróży i, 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 i to, że, że tak to działa. Nie, nie, nie uskarżam się. Ciekawe, czy zaraz nam nie sprzedadzą czegoś jeszcze, co jest bardzo ważne i musimy to mieć. Może drugi raz za bagaż będą <laughs> chcieli, bo nie wzięliśmy w sumie biletu na bagaż. To był, to był błąd, to był błąd. Mogłem, mogłem być szybszy. Muszę zaraz iść i się upewnić, że zatrzymamy się na skrzyżowaniu, które sobie upatrzyliśmy. Kierowca niby wie, ale liczyć na to, że o nas pamięta. O, ogarniemy. Idę francuski ćwiczyć. Monsieur? I did, I did been had to taxi driver. Yes, okay? Yeah. Yeah, yeah, thank you.
No, francuski nie jest taki trudny. Najtrudniej było mi sobie przypomnieć nazwę Aid bin Haddu. To, to nie jest mój, mimo że pontonem przypłynąłem do Europy, to nie jest yy, łatwy, naturalny język dla mnie, nie?
Naturalny.